Witajcie w ściekach z App Store. Oj, po tylu krapach z Google Play chciałem zrobić lekką odmianę. I okazuje się, że na App Store można znaleźć gorsze krapy niż na Google Play. Ech, więc dzisiaj przyjrzymy się City Samurai Warrior Assassin trzy D Real Warriors Combat Mission Simulation Game. No więc e, zrobił tą grę Shahzada Makbul. No i ta gra e, no jest, jest cudowna, z tego co widać. Okej, więc Shinobi Ninja has ruled your... Nie chce mi się tego czytać. No co ja mogę powiedzieć? Y, Jest to gra, y, w której niby mamy być samurajem, y, mamy walczyć ze złymi jakimiś shinobi ninja, a w praktyce... W praktyce zobaczycie, co to jest. Dodam tylko, że gra jest krótka, więc postanowiłem dla was dograć bonusową grę. Mam nadzieję, że się cieszycie. No i widzimy się w grze. Okej, witajcie już w grze. Y, No, fajnie to wygląda. Y, Od razu, bez żadnego menu. Y, No, poruszanie się, no, jak ja mówiłem, że coś jest toporne, to to, to jest już naprawdę <laughs> straszne. Y, No więc y, nasza postać y, porusza się okropnie. Mamy tutaj chyba czas, ten pasek, który się wyczerpuje i musimy strzelać. Dobra, spróbujmy go z... Jezu, ja się... Co to było? O nie! <laughs> Jak przytrzymujemy ten łuk i się ruszamy, to <laughs> ruszamy się bez nóg. No i <laughs> jak mam to ucelować? No nie! Ale gówno. Ło, ale ryknął. Ło, co? <laughs> Co on robi? O kurde. No nie gadaj. Nie da się w ogóle rotować kamery, tak tylko wam <laughs> powiem. O kurde, ale chłam. To jednak na Google Play nie ma takiego chłamu. O Jezu, co, co się dzieje? Co się dzieje? Ej, bo ta gra jest takim badziewiem. Mamy minimapę. Mm, I oj. Czyżbyśmy mogli przeniknąć? Nie. A co jak się stanie, jak wpadnę? Aha. No po prostu chodzę. Jezus Maria, ale gówno. Ale chłam. O, tak się szybciej... Oj, tu ściana graficzna chyba. Oj. Nie, nie rozumiem, o co chodzi, szczerze mówiąc. Ło, możemy wy... Oj, game over. No więc, y, co mogę powiedzieć? No gra jest y, takim gównem. O, mogę dalej strzelać i się poruszać, lewitować. Nie wiem, co powiedzieć, szczerze mówiąc. No, takiego gówna to szczerze mówiąc... Ja wam powiem, ja wolę chyba nagrywać ścieki z App Store <laughs> niż y, z Google Play, bo w Google Play nie ma takich gówien. No widzicie? Apple jednak, y, jednak zostało pokonane. Ma gówniańsze gry. Shoot three samurai and two ninja in time. Serio? Będzie taka sama misja, tylko z większym czasem. Super. Naprawdę. O mój Boże. No jak to by się... W sumie wiadomo, skoro tutaj na App Store jest Clash of Boom Gunners.
Y, najgorsza gra na świecie. To jakby, no wiadomo, że, że App Store ma gorsze gry. Wow, zobaczcie, możemy zobaczyć <laughs> przez budynek. Bardzo, bardzo fajnie. Ogólnie to nawet nie da się... U, <laughs> stoi ninja. Jezu, nawet to celowanie jest okropne. Wszystko jest tu okropne. O, rusza się. Wow. <laughs> Co to jest? Klęknął sobie. Nie, no... <laughs> No więc słuchajcie... O, zobaczcie, to jest drugi jakiś samuraj. Nie wiem, czy samuraje posługiwali się łukiem. Śmiem wątpić, że nie. Aczkolwiek ta gra jest takim krapem. <laughs> Ja ją miałem nagrać już od dawna, ale jakoś mi się nie złożyło. Ale cieszę się, że ją nagrałem, bo to, to jest jakiś, to jest jakieś gówno totalne. Zobaczcie, co się dzieje. O, możemy się poruszać tyłem i poruszamy się szybciej. Ło, ale suniemy. Nie no, wiecie co, to jest... O, zobaczcie, tutaj jest przejście. Nie wiem, nie wiem, co on robi. <laughs> On, on tańczy chyba. O, o, rusza się. Znaczy, rusza się na podłodze. Rusza się za nami. <laughs> O Jezus Maria, ale krap. Ale ścierwo. Trzeba jednak częściej nagrywać te ścieki z App Store. Bo te krapy z Google Play no nie są aż tak, nie, nie są aż tak tragiczne jak takie coś. Trzeba je częściej nagrywać. Dobra. Wpadaj do wody lepiej. A, mamy trochę czasu, więc spróbujmy wyskoczyć poza mapę. To, co zawsze powinno się robić w krapach. Dobrze, że nam dali dużo tego czasu, to możemy sobie poeksplorować. O, widzę, że tutaj się kończy mapa. O, to chyba jakaś wyspy są, jakie, jakieś wyspy są. Sprawdźmy. O, zobaczcie, odkryliśmy nowy ląd. Niczym Krzysztof Kolumb. <laughs> O. Okej. No jest góra. Ciekawy, ciekawy easter egg. O, widzę, że sześcian jest. Widzicie? No, trudno mi jakby się obrócić, bo ta gra uniemożliwia to. Aczkolwiek jak widzicie, jest sześcian. Jest ten zarys sześcianu, także tło jest zrobione genialnie. Oj, dojdźmy tam przed czasem, zanim czas upłynie. O, wylecieliśmy poza mapę. No i tyle. Pa, pa, samuraju. Nikt nie będzie tęsknić. Super. Drugą gierką będzie Ninja Hero Fight V duże S Bad Guys.
Szybko screeny. Y, No, co ciekawe, no screeny, no nawet tego chyba nie ma w grze. Chyba nie ma. Eee, znowu jest jakiś ten, ale krótki jest przynajmniej opis. Features e, Free Super Samurai Warrior Suits. Nie, jest jeden. E, Intense Rescue, nie wiem, nie było tam żadnych rescue missions. E, <laughs> Hardcore Battle Animations, no to to zapamiętajcie. Sword Fighting and Kung Fu Moves, no w sumie. Fun, amazing fun game for kids. No, to, no dobra. O Jezu, widzicie to? Widzicie, ile crapów jest tutaj do nagrania? To jest content na całe, całe moje życie. Także zapraszam was, nie mogę się doczekać. Okej, witajcie w kolejnej, w bonusowej grze. Ona się nazywa... Czekajcie, nie pamiętam, jak się nazywa. Um, oj, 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 strzela we mnie! Strzela za... <laughs> Co się dzieje? Ale... Ło, ale walka. Oj, oparł się... <laughs> Przy, przeniknął moim kola... do mojego kolana. Okej, więc można poruszać kamerą. Oczywiście topornie. Jesteśmy tutaj takim... Okej, poruszanie się też jest okropne. Możemy... Ło! Ale możemy kopniaki dawać i skakać. Przy czym wbijamy sobie miecz w głowę. Kopnij go! Okej, no poruszanie... <laughs> Co to jest za praca kamery? Czekajcie. Ale... O... <laughs> Pizza jest do podniesienia! Ale super. Ale to nic nam chyba nie dało. Okej, on patrzy. Uuu, ale super, koniec. <laughs> Koniec poziomu. Nie no, co za chłamy dzisiaj są. A taki jest level select. Martwiłem się, bo, bo była jakaś gówniana muzyka w menu, a, a na iPadzie trochę ciężko jest się jej pozbyć. Okej. Tak wygląda w ogóle nasza postać. A, dobra. To jest ta pizza leży, tylko nie wiem, co daje podniesienie. Aha. O, ściana graficzna. Nie, była taka... Była, to chyba nie była ściana graficzna, po prostu się zawiesiło coś. Mamy cztery minuty na eksplorację. Nie rozumiem nawet, gdzie jesteśmy. Gra nas tak wrzuciła do gry. Okej, tu jest jakaś ciężarówka. <laughs> To wygląda jak te takie grafiki z P S jeden. Ojeju. A poeksplorujmy troszeczkę, jak zwykle. Yy, tak jak widzicie... <laughs> Co on robi? No walka jest zaprogramowana świetnie. I te podmuchy słychać. Okej, tutaj jest blokada, niestety. O, ale zobaczcie, możemy... Czekajcie. Okej, możemy wspiąć się na bramę. <laughs> Możemy wspiąć się na bramę i latać. Czy jesteśmy w stanie wyjść w ten sposób poza mapę? Jestem, jestem ciekaw. Niestety chyba nie. A, szkoda. A to byłoby piękne, gdybyśmy wyszli poza mapę.
No może, może... Nie, nie da się. Kurczę, twórca to przewidział. A, szkoda. Bo, bo gdyby się dało, to byłoby absolutnie super. Dobra, zobaczmy, o co chodzi w tej misji. Okej, ale świetny budynek. Czy tutaj będą nasi przeciwnicy? Okej. Tak. O nie, nie, nawet tego nie tykam. Okej, mamy tu strzałkę. Okej, mamy tutaj naszego przeciwnika. Strzelaj! Uuu! Okej, sprawdźmy teraz, czy ta pizza... Przepraszam za ten dźwięk, przepraszam, wybaczcie. No widzicie, nic to nie dało. Okej, tutaj pominiemy tamtego, bo po co tracić życie. O mój Boże, ale chłam. Ale ta gra jest chłamem. Co to jest? <laughs> Jaką on ma minę? O kurde, co to jest? Możemy go zabić? Nie, on lewituje w ogóle. Co? On, on strzelał... Aha, no super. <laughs> Wpadł głową w podłogę. I co z nim? Co my mamy z tobą zrobić? Będziesz tak lewitował? Bo to jest straszne troszeczkę. Co oni tutaj w ogóle mają rakietę? <laughs> Oni lecą, lecą w kosmos. Co tu jest? Authorized personnel only. No, niestety. A tutaj? Tutaj nie ma, to może wejdziemy. Um, nie. Niestety, niestety nie. O mój Boże, ale chłam. Co za gówno. No i co, co mamy jakby zrobić, bo nie rozumiem. Co mamy z tobą zrobić? Ło, ale zrobił, <laughs> ale zrobił obrotówkę w powietrzu. Piękne. Mm. O, zobaczcie, możemy latać. <laughs> Możemy tutaj latać! Przytrzymując... O, okej, teraz już nie, ale, ale wcześniej bez problemu mogliśmy latać. O, widzicie? Super. No, nie wiem jakby co mamy zrobić. Timer się za chwilę skończy. Dobra, werdykt. Poprzednia gra gówno z, gówno z gównem. Ocena... Aha, już level complete. Aha, super. Świetnie. Zobaczcie, możemy sobie pograć w minigierkę. To jest najlepsze, że, że ta gierka tutaj jest dziesięć razy lepsza niż w ten chłam, co graliśmy, więc chyba z tą gierką wam, was zostawię. Bardzo, bardzo fajna. Znaczy się, no, to może być po prostu. Na sobotę jeszcze przewidziałem jeden odcinek specjalny, no, taki ekstra dla was. Także mam nadzieję, że się cieszycie i widzimy się, no, jutro.